Nie mogę sobie wyobrazić bardziej oczywistego przykładu dwojakich norm. Nie potrafię też wyobrazić sobie bardziej niekonsekwentnego rozumowania niż to, które z jednej strony uzasadnia stanowisko przyjęte w Meksyku, z drugiej tak ostro i dogmatycznie argumentuje, że służba zastępcza zasługuje na potępienie, ponieważ jest uważana przez rząd za spełnienie obowiązku służby wojskowej i jest milczącym lub pośrednim uznaniem zobowiązania człowieka wobec machiny wojennej Cezara. Ci sami ludzie, którzy na posiedzeniach ciała kierowniczego wypowiadali te stwierdzenia, nalegając, że nie chcą żadnych szarych stref, że sumienia braci powinny być kształtowane, czynili to wiedząc, że na przestrzeni więcej niż dwudziestu lat powszechną praktyką wśród świadków Jehowy w Meksyku było dawanie łapówek za otrzymanie dokumentu stwierdzającego, że wypełnili obowiązek służby wojskowej. Praktykę tę Światowe Biuro Główne oficjalnie pozostawiło ich sumieniu. Pomimo takich faktów niektórzy członkowie wypowiadali się za utrzymaniem tradycyjnego stanowiska, traktującego człowieka jako odłączonego, jeśli na pytanie sędziego, czy zamiast służby wojskowej zgodziłby się na pracę w szpitalu, odpowiada, że jego sumienie pozwala mu na takie rozwiązanie. Niektórzy członkowie ciała wypowiadali się więc za tradycyjną polityką, wiedząc jednocześnie, że w Meksyku ludzie sprawujący funkcje starszych, nadzorców okręgów, nadzorców obwodów oraz członków rodziny Betel przekupili urzędników w celu uzyskania ważnego dokumentu wojskowego stwierdzającego, że są oni teraz w pierwszej rezerwie wojskowej, w rezerwie machiny wojennej. Jedna z osób zasiadających w ciele kierowniczym, argumentując na rzecz tradycyjnego poglądu, zacytowała wypowiedź członka Komitetu Oddziału w Danii, Richarda Abrahamsona, który miał powiedzieć w związku ze służbą zastępczą, drże na myśl o pozostawieniu tym młodym ludziom swobody wyboru. A jednak oficjalna rada przesłana przez centralę organizacji do oddziału w Meksyku była taka, że dawanie łapówek przez młodych braci za sfałszowany dokument umieszczający ich w pierwszej rezerwie jest to ich zmartwienie, jeśli się tym w ogóle martwią. Następnie list stwierdza, że nie mamy powodu do decydowania o sumieniu drugiego człowieka. Dlaczego takiego stanowiska nie zajęto w stosunku do braci w Malawi? Mam poważne wątpliwości, czy większość tamtejszych świadków doszłaby do takiego samego wniosku, do jakiego doszedł personel biura oddziału. Jest również wątpliwe, czy wśród tych, którzy podjęli decyzję, aby zakazać nabywania legitymacji partyjnej, był choć jeden rodowity mieszkaniec Malawi, wówczas Niasa. Czy na osobach sprawujących władzę w organizacji nie spoczywa żadna odpowiedzialność za to, co stanowi groteskowy wręcz przykład niekonsekwencji w ferowaniu decyzji? Jest to godne uwagi, że podczas gdy władze Malawi zawiodły odnośnie respektowania szczytnych zasad swej konstytucji, Towarzystwo Strażnica wypowiedziało się, że ostateczną odpowiedzialność za to ponosi prezydent Banda.
Jeśli wie on o tym prześladowaniu świadków i nie robi nic, by je przerwać, to z pewnością, jako przywódca państwa oraz Kongresowej Partii Malawi, musi ponieść odpowiedzialność za to, co się w imię jego partii dzieje w jego kraju. Podobnie członkowie parlamentu i członkowie partii, którzy podburzyli młodych ludzi do zadawania gwałtu, albo przymknęli na to oczy, nie mogą być zwolnieni od odpowiedzialności. A czy pracownicy służb społecznych, funkcjonariusze policji, prawnicy i inni wpływowi urzędnicy, którzy z powodu troski o bezpieczeństwo własnych stanowisk milcząco tolerują to, co dzieje się w Malawi, mogą uchylić się od odpowiedzialności?
Ta sama norma, według której organizacja osądziła posunięcia władz Malawi, z pewnością powinna być zastosowana w stosunku do samej organizacji. Jeśli ciało kierownicze, wiedząc nie tylko o tym, co zostało powiedziane o władzach Malawi i ich odpowiedzialności, lecz wiedząc także o stanowisku organizacji zajętym wobec Meksyku, rzeczywiście uważało, że stanowisko zajęte wobec braci i sióstr w Malawi było słuszne, to konsekwentnie powinno czuć się zmuszone do porzucenia stanowiska obranego w Meksyku. Aby poprzeć sztywną taktykę obraną w Malawi, członkowie ciała powinni być przeświadczeni o jej słuszności, nie mieć wątpliwości, że jest to jedyne stanowisko, jakie może zająć prawdziwy chrześcijanin, mające zdrowe i solidne podstawy w Słowie Bożym. Jakiekolwiek poparcie dla postawy obranej w Meksyku świadczyłoby o tym, że nie mieli takiego przeświadczenia. Z drugiej strony, jeśli członkowie ciała kierowniczego uważali za słuszne lub co najmniej dopuszczalne stanowisko Meksyku pozwalające ludziom postępować zgodnie z sumieniem w kwestii załatwiania dokumentów wojskowych, nawet w sposób nielegalny, z pewnością powinni przyznać takie samo prawo braciom i siostrom w Malawi. Ci również winni mieć prawo postąpić zgodnie z sumieniem w sprawie, która nie wiązała się z łapówką, nie była nielegalna i nie wymagała fałszerstwa. Wszelkie siedzenie na dwóch stołkach, przymykanie oczu na fakty, milczące tolerowanie tych faktów, przyjęcie dwojakich norm oznaczałoby pójście od początku do końca, być może z obawy o bezpieczeństwo swego stanowiska, tą samą drogą, którą podążali potępieni urzędnicy w Malawi. Jakie były w rzeczywistości głosy ciała kierowniczego podczas sesji, na których zwracano jego uwagę na informacje pochodzące z Meksyku? Stanowisko zajęte wobec Meksyku zostało w zasadzie ustalone przez dwóch ludzi, Nathana Knorra i Freda Franza, ale teraz dowiedziało się o nim całe ciało kierownicze.
Przypis. W tym czasie, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok, Nathan Knorr już nie żył. Fred Franz, poprzedni prezes, uczestniczył we wszystkich sesjach dotyczących służby zastępczej.
Jaką odpowiedzialność czuli jego członkowie i jaka była ich reakcja na oczywistą różnicę występującą między tym stanowiskiem, a stanowiskiem powziętym wobec Malawi? Gdy podniosłem tę sprawę, nie usłyszałem ani jednego słowa dezaprobaty lub moralnego oburzenia ze strony tych, którzy przeciwko służbie zastępczej uciekali się do tak mocnych i bezkompromisowych wypowiedzi.
Nie było żadnego głosu ze strony choćby jednego opowiadającego się tak stanowczo przeciw sugestii kompromisu, domagającego się zmiany istniejącej polityki wobec Meksyku. Chociaż w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku na świadków w Malawi spadła trzecia i czwarta fala prześladowań, nie usłyszałem żadnej wypowiedzi wyrażającej zdumienie z powodu zastosowanych wobec tego kraju norm tak różnych od tych, które przyjęto w Meksyku. Większość członków najwyraźniej była w stanie zaakceptować to, co dzieje się w Meksyku i równocześnie obstawać przy całkowicie innych normach wobec ludzi zamieszkujących inne części świata. Po raz kolejny zauważyłem, że problem tkwi nie w ludziach, nie w poszczególnych członkach ciała zaangażowanych w sprawę. Doszedłem do wniosku, że takie spojrzenie jest w rzeczywistości typowym problemem każdej struktury autorytarnej, która traktuje chrześcijaństwo w sposób legalistyczny. Taki z kolei sposób jego traktowania sprawia, że ci, którzy mają swój udział w strukturze autorytarnej, dostrzegając współistnienie dwojakich norm, nie czują przy tym żadnych wielkich skrupułów sumienia. Braciom w Meksyku można poczytać za zasługę fakt, że na wiadomość o strasznych cierpieniach świadków w Malawi ich sumienia zostały zaniepokojone. Ich afrykańscy bracia byli prześladowani, gdyż odmówili płacenia legalnej ceny za legitymację partyjną rządzącej partii w zgodny z prawem sposób, podczas gdy oni sami załatwiali dokument wojskowy nielegalnie i za łapówki. Tymczasem ci w Brooklynie, na górze, w tak zwanym Pałacu z Kości Słoniowej, robili wrażenie pozbawionych takich uczuć, nieczułych na konsekwencje, jakie w życiu ludzkim mogą spowodować takie dwojakie normy. Myślę jednak, że również i to jest efektem działania systemu. Jest to jednocześnie jeden z powodów, dla których osobiście uważam taki system za odrażający. Jesienią tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku wszyscy członkowie ciała kierowniczego byli już w pełni świadomi tego, co się dzieje w Meksyku. Prawie rok później, we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, ciało kierownicze na nowo podjęło nierozstrzygniętą sprawę służby zastępczej. Tym razem na pierwszym planie stanął list z Polski. Ostrzegając, że służba zastępcza może być pułapką służącą indoktrynacji braci, Milton Henschel wezwał do jak najdalej posuniętej ostrożności w tej sprawie. Opowiedział się on za praktyką wielu polskich świadków, którzy aby uniknąć poboru podejmowali pracę w kopalniach węgla kamiennego. Lloyd Barry ponownie nalegał, abyśmy pozostali na stanowisku, że świadkowie powinni być wolni od wszystkiego, co dotyczy organizacji wojskowej. Ted Jaracz powiedział, że nasi bracia będą mieli problemy i dlatego szukają kierownictwa w organizacji Jehowy. Dodał on, że istnieje potrzeba uniknięcia rozbieżności w opiniach. Nie powinniśmy, jak się wyraził, robić wrażenia na braciach, że ciało kierownicze mówi, idźcie naprzód i podporządkujcie się nakazowi służby zastępczej. Kerry Barber wyraził pogląd, że nie ma tu miejsca na odwoływanie się do sumienia, jest to coś, przez co trzeba zdecydowanie przejść bez ustępstw.
Fred Franz powiedział, że nasze sumienie musi być wyszkolone na podstawie Biblii i ponownie wyraził swoje poparcie dla tradycyjnego stanowiska, przeciwnego wszelkiej służbie zastępczej. W tamtych dniach Ewart Chitty nie był już członkiem ciała kierowniczego. Zgodnie z życzeniami ciała złożył on rezygnację. Grant Suiter był na spotkaniu nieobecny. Zarówno on jak i Chitty na spotkaniu piętnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku głosowali za zmianą dotychczasowego stanowiska. Teraz jednak, na spotkaniu piętnastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku obecni byli dwaj nowi członkowie ciała, Jack Barr z Anglii i Martin Pottinger z Niemiec. Gdy w końcu postawiono wniosek, głosowanie wykazało podział głosów na dwie równe części, osiem głosów za, osiem przeciw, w tym dwa głosy nowych członków. W dniu trzeciego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku omawiana sprawa znów znalazła się na porządku dziennym. Do tego czasu upłynął już więcej niż rok od mojej wizyty w Meksyku, a Albert Schroeder odbył tam następną, doroczną podróż. Członkowie Komitetu Oddziału w Meksyku znów wyrazili swoje obawy co do praktyki dawania łapówek w zamian za sfałszowane dokumenty wojskowe. Po swym powrocie Schroeder zrelacjonował na spotkaniu ciała tę wciąż trwającą sytuację. W czasie sesji uwagi różnych członków pozwoliły zorientować się, że odnośnie służby zastępczej żadna strona nie zdobędzie większości dwóch trzecich głosów, dlatego też w tej sprawie nie postawiono nawet wniosku. Sprawę odłożono na półkę. Od czasu nadesłania listu przez Michela Webera, starszego z Belgii, a miało to miejsce w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, do lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku ciało kierownicze Świadków Jehowy przy sześciu różnych okazjach próbowało rozwiązać problem, lecz bez skutku.
Dalsze szczegóły tej kwestii omówiono w książce uzupełniającej Kryzys sumienia, w poszukiwaniu wolności chrześcijańskiej, strony dwieście pięćdziesiąt sześć do stu siedemdziesięciu.
Co jednak powiedzieć o ludziach dotkniętych na skutek dalej obowiązującego stanowiska, o tych, których strażnica nazywa szeregowymi członkami? Czy oni też mogli sprawę odłożyć na półkę? Wręcz przeciwnie. Niemożność osiągnięcia nieodzownej większości dwóch trzecich oznaczała, że w każdym kraju świata należący do organizacji mężczyźni, którzy postępując zgodnie z sumieniem godzili się na służbę zastępczą jako uzasadniony wymóg rządu, mogli robić to jedynie za cenę znalezienia się poza nawiasem organizacji. Równało się to wykluczeniu. Oznaczało to również, że ciało kierownicze jako całość od dwudziestu lat pozwalało na istnienie takich praktyk jak te, stosowane w Meksyku, a równocześnie pozostawiało bez zmian zupełnie odmienne stanowisko względem problemu w Malawi.